Większy, szybszy, pojemniejszy, lepiej wyposażony. To tylko nieliczne z zalet nowego średniego wozu ratowniczo-gaśniczego, który trafił do druhów z Ochotniczej Straży Pożarnej w Siedlcu.
Dzisiaj mamy bardzo ważny i radosny dzień. Świętujemy przekazanie wozu strażackiego jednostce OSP Siedlec. Bardzo się cieszę, że udało się go zakupić. Powiększyliśmy także bramę wjazdową do remizy. Powiększenie bramy było potrzebne, aby wóz mógł się zmieścić. Życzę wszystkim strażakom opieki świętego Floriana, aby wszystkie wyjazdy były bezpieczne.
Duża radość dla lokalnej społeczności, dla Siedlca, ale dla gminy Radłów, jak również dla powiatu tarnowskiego. Kolejny nowy samochód bojowy, samochód średni jest w posiadaniu jednostki. Ogromnie ważne, że strażacy dosprzętowiają się w coraz nowszy sprzęt, który przede wszystkim będzie zabezpieczał z jednej strony ich możliwość udziału w akcjach, ale też naszych mieszkańców. Dlatego się cieszę, że dzisiaj możemy się tutaj spotkać, świętować, ale też i mówić o planach, bo planów na pewno mamy wszyscy wspólnie dużo. Powiat tarnowski od wielu lat stara się wspierać jednostki OSP poprzez dofinansowanie na zakup sprzętu. W tej chwili jeszcze dodatkowe, bardzo ważne zadanie dotyczące obrony cywilnej, obrony ludności, które zostało właśnie przydzielone jednostkom OSP. Będziemy musieli współpracować bardzo blisko, a każdy sprzęt, który będzie temu służył i będzie zabezpieczał ratowników, ale ochotników, jest bardzo ważny.
Jest to samochód średni, ratowniczo-gaśniczy Renault Premium o pojemności zbiornika wody 2500 litrów, pojemnik na środek pralniotwórczy 200 litrów, wydajność motopompy 1600 litrów na minutę. Dziękujemy za ufundowanie tego samochodu, który jest nam bardzo potrzebny. Wcześniej mieliśmy samochód marki Steyr, jest to samochód tylko trzyosobowy. Nasza jednostka wszczęła działania i w tym roku bardzo dużo szkoleń żeśmy zrobili. I dlatego w tamtym samochodzie było za mało już miejsca, żebyśmy mogli do tych akcji wyjeżdżać. Dlatego ten samochód jest nam bardzo potrzebny. Jest to nasze narzędzie pracy, ale on będzie służył naszym mieszkańcom.
Wsparcie techniczne jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej jest niezwykle istotne, ponieważ te jednostki jako pierwsze zazwyczaj dojeżdżają do miejsca zdarzenia. W związku z tym doposażanie ich w niezbędny do działań sprzęt to kluczowe zadania. Obecnie strażacy podejmują szereg działań związanych z zagrożeniami nie będącymi pożarami. Do podejmowania skutecznych działań w tych przypadkach niezbędny jest sprzęt. Taki sprzęt, jak znajduje się za nami, nowoczesny samochód ratowniczo-gaśniczy, w zdecydowany sposób ułatwia podejmowanie działań i umożliwia zwiększenie poziomu bezpieczeństwa mieszkańców i samych strażaków wyjeżdżających do akcji, a także ich bezpieczny powrót.